Hejowka wszystkim, witam was dzisiaj na moim kanale, to jest mój pierwszy odcinek na YouTube. Dzisiaj maluję paznokcie, mam takie dwa lakiery. No. I straszne światło, przepraszam was za to. Prawie w ogóle mnie nie widać, ale okej. Jakby co, to jeszcze jestem w piżamie, a jest 15. Spoko. Więc no. I pomalowałam sobie tak, ten najładniej wyszedł. No jeszcze tu sobie jeszcze u nóg będę malowała. Więc dopiero 5 paznokci pomalowałam, spoko. I no. Jak tu będzie 5 łapek w górę, to nowy odcinek, na przykład z Blockstar Planet albo z MSP. Właśnie, mam MSP, możecie zapraszać. Mój nick napiszę pod filmem. I mam jedno doładowanie VIP. Możecie wygrać, ale i mogę też rozdawać dripy, bo mam 6 dripów. Więc spoko, bo ja mam 100 tysięcy, więc mogę sobie nakupywać dużo dripów. No tak dokładnie tu dwie bluzki, bo są za 50 tysięcy. To dwie bluzki mogę kupić, więc spoko. Ale mi się nie chce kupować, bo ja oszczędzam do miliona. Jak będę miała milion, to dopiero wtedy będę wydawać. Tak, zbieram do miliona. I może jak tu będzie 5 łapek w górę, to będzie nowy odcinek. I ten, dajcie subka i dzwoneczek. Na dole jest dzwoneczek i na dole jest subek i łapka w górę. Łapki w górę dawajcie. No i jeszcze mam TikToka, więc no. Więc jeszcze tam napiszę moją nazwę na TikToku. Możecie lajkować, a właśnie na MSP możecie wysyłać prezenty. Jakby co, to nie zmuszam, tylko mówię po prostu. Ale w sumie mi tam są niepotrzebne prezenty, bo mam dużo rzeczy. Wszystkich stron chyba mam 50? No właśnie. Bo bluzek stąd to mam 20 chyba. Coś takiego, nie wiem. Mam dużo unikatów. Właśnie jeszcze rozdaję unikaty. Zapomniałam. Boże. Bardzo... Przepraszam. <laughs> To jest mój pierwszy odcinek i wiecie, jestem... No, więc no. Nie mam co robić, bo mi ciągle paznokcie wysychają. No. Jessica! Mama mi kupi to. Albo to. Wiecie, już są wakacje i jest ciepło, no to... Bo ja niedługo jadę do mojej siostry. Czekaj, bo muszę lepiej. Dobra. Mam jakby co stoketę i dlatego tak dziwnie mój telefon stoi. Więc spoko. Dobra. Sądzę, że już możemy malować drugą część paznokci. Dobra, to maluję. Boję się, bo ja jestem leworęczna i nie umiem prawą rysować, więc się boję, że mi brzydko wyjdzie. Więc no, jakby co to nie przyniosłam tego. Jakby co to jestem w salonie. Brawo. Wycieram o gazetkę. <laughs> Czekajcie.
Ale mi to wychodzi. Czekajcie, bo tu... Dobra, wyszło. Ale... Dobra. Wracam za chwilę. No hej, okej, już jestem. Musiałam tylko coś powiedzieć mamie. Nie chciałam, żeby to było słychać. Jakby co, to nic o was, więc no. Tylko mówiłam, że nagrywam odcinek, żeby się nie odzywała, bo będzie na odcinku. <laughs> Ja chyba pomalowałam. Jakoś tak. No powiem, że ładnie mi wyszło. Małą warstwę nałożyłam, więc to mi szybko wyschnie. Jessica. Bo tu mam 2000 serduszek na TikToku. Czekajcie. No hejka, już jestem. XD. Dobra. W sumie ten paznokieć już mi wysechł, więc mogę malować kolejny. Dobra, malujemy. Ej, ładnie mi wychodzą nawet tą prawą ręką, ci powiem. No powiem, że nawet ładnie. Dobra, teraz trzeba wyrównać, bo nie wzięłam tych. Dobra. Tak. Nie no serio, ładnie mi wychodzą tą prawą ręką. Powiem. Mam taki kolor. A w sumie pokażę wam moje wszystkie lakiery. To będzie... No, to zaraz wracam. Przepraszam was, ale na razie wam nie pokażę, bo paznokcie mi wysychają. Te dwa i boję się, że jak dotknę lakierów, to mi się coś rozmarza. Ja chcę, żeby ładnie to wyglądało. No Boże, siedź tu. Więc, no. Przepraszam was, że jestem aż tak bardzo rozkudłana, ale po prostu noszę już te warkoczyki z 3 dni, bo chcę mieć falowane włosy. Więc pamiętajcie, 5 łapek w górę to nowy odcinek. 5, 5, 5. No, 5 łapek w górę to nowy odcinek. Subka zostawcie i dzwoneczek. To będą wam przychodzić powiadomienia o moich nowych filmach. Jak będę wstawiać. No, Jezu, w ogóle mnie nie widać. Sorry. Czekajcie, może tak trochę? Dobra, widać mi trochę bardziej. Więc spoko. Napiszcie w komentarzach, jaki chcecie odcinek, żebym nagrywała z Blockstar Planet czy z MSP. Ja tam zobaczę, ile najwięcej będzie głosów z MSP czy z Blockstar Planet. Znaczy no, dużo osób z MSP jest z Blockstar Planet. Po prostu zobaczę, ile więcej, tak.
Serduszko dla was. Pink fluffy unicorns dancing on rainbows. Jestem niepoważna. Tak wiem. No halo? Co? <laughs> Halo? Powiedz. Jezu. <laughs> Heroes? Motherfucking T. Gazetka z Lidla Prestige. Błagam, zostawcie tutaj 5 łapek w górę. Nie w dół, tylko 5 łapek w górę. Nie w dół, w górę. Mama się na mnie patrzy. Lubię placki i pociągi. Tak wiem. Jestem niepoważna. Dobrze, zaczynam. Ufajdałam się. Trudno. No cicho! Dobra, wytnę to.
Kurwa, nic nie mówię, a ona się pierdala nie wiem czego.
Wytnę to najwyżej. Dobra. Zaczynamy malować paznokcie. Dobra. Mama, kupisz mi loda?
Z jakiej okazji?
Po prostu.
A co za święto?
Kupisz mi loda?
Niepodległości?
Kupisz mi loda?
Nie, bo się nie wybieram do sklepu.
A jak się wybierzesz?
No w tym roku się wybiorę, tylko nie wiem kiedy. A skąd ty będziesz miała nawet te wesołe 5 złotych?
Cicho! Sz. Whisper, whisper, a. Whisper, whisper. Lubicie whisper, to łapka w górę. A jak nawet nie lubicie whisper, to też łapka w górę.
Jestem. Już mi wysechł paznokieć. Maluję następnego. Oto ten. <laughs> To teraz ten. Przepraszam was. To teraz ten. Później ten. Whisper, whisper. A. Dobra. Mama, lubisz mnie?
Eee.
<laughs>
Piszcie za tobą.
Dobra, cicho już bądź. No. Co ja zrobiłam? Na pewno będę robiła drugi odcinek z moją BFF, z Knife, z Nikolą, a później z taką jeszcze drugą Knife, z Amelą. Z Amelą się spotykam za tydzień. Z Nikolą może jeszcze nawet dzisiaj. Przestanie padać. Whisper, whisper. O fu, aż się oplułam. No hejka, już jestem. Zaraz będziemy kończyć ten odcinek, bo został mi ostatni paznokieć, a u nóg to się bardzo długo zejdzie, bo ja bardzo długo maluję paznokcie. Co? <laughs> I po prostu to się długo zejdzie. No, co? <laughs> Help. Więc zostawcie łapkę w górę, jak lubicie moją mamę. <laughs> A jak nie lubicie, no to łapka w górę też.
Ciężka.
Cicho, bo to się nagrywa!
Mhm.
Boże.
Ciężko, ciężko.
Czekajcie. Więc... Jeszcze nie mam mikrofonu do nagrywania. Ale niedługo będę miała. Dobra, skończyłam. Jak wam się podobał odcinek, to łapka w górę. <laughs> 5 łapek w górę to nowy odcinek. No, to pa! Pa, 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 pa. <laughs>
Trzymaj tam, ja będę trzymam.
Mamo, to się nagrywa!
Wszyscy mają, a ja nie mam.
Dobra, pa!